Cześć, nazywam się Norbert Słodownik, jestem na pierwszym roku drugiego semestru na budownictwie. Jestem z 7 Liceum Ogólnokształcącego w Białymstoku na profilu fotograficznym i po tym roku postanowiłem się przebranżowić i trafić na Politechnikę Białostocką na kierunek budownictwo. Pierwszy rok na budownictwie jest na pewno bardzo trudnym okresem dla studenta, gdy się jest po liceum albo technikum, bo to jednak trzeba samemu się uczyć. Materiały są podawane, ale też trzeba je samemu szukać. Zawsze można się skonsultować prowadzącego. Przychodząc na pierwszy rok studiów, poznałem bardzo dużo wartościowych ludzi i miło mi się z każdym spędza czas i też to jest bardzo ważne pod względem, gdy potrzebujemy pomocy. I dzięki temu jest o wiele łatwiej. Budownictwo według mnie jest trudnym kierunkiem, ponieważ wykorzystywane są metody inżynierskie, różne matematyczne, fizyczne rzeczy i trzeba umieć matematykę. Jako studenci mamy dostęp do laboratoriów, dzięki czemu na zajęciach ćwiczymy, poznajemy nowe rzeczy, dokładnie strukturę, badamy, ważymy. Mamy też bardzo nowe sprzęty, które umożliwiają i ułatwiają naukę w poznawaniu nowych rzeczy. Po 3,5 roku uzyskam tytuł inżyniera, chociaż wydaje mi się, że to może mi nie wystarczyć, kiedy bym chciał zostać kierownikiem budowy, to potrzebuję wtedy magistra i pewnie kwalifikacje do tego. Polecam kierunek budownictwo na Politechnice Białostockiej.